Witam na moim kanale Tarot moimi oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne lwy. Kochani, czas kwietnia 2022 roku będziemy zaglądać w energię tego miesiąca i będziemy patrzeć, co będzie wydarzać się dla zodiakalnych lwów w tym czasie. Ale kochani, pamiętajmy, że to będzie czytanie ogólne i nie ze wszystkimi będzie rezonować. Tutaj trzeba będzie sobie dopasować mniej więcej do siebie sytuację, to co karty pokażą, kochani. Także prośba jeszcze tutaj do Was z mojej strony, abyście subskrybowali mój kanał, lajkowali, komentowali i też nie pomijali reklam, ponieważ ten kanał tutaj utrzymuje się właśnie z wyświetlania reklam. Ale kochani, też chcę Państwu podziękować, że jesteście, że tworzycie tutaj razem ze mną ten kanał, że Was przybywa. Także tutaj podziękowania za to z mojej strony, z całego serca. Kochani, popatrzymy sobie właśnie dla Was, co tam ten kwiecień będzie niósł, jaka będzie ta energia magicznymi syrenami, delfinami oraz kartami tarota. Może jesteś w tej chwili już w jakiejś sytuacji, gdzie może jesteś przyblokowana, przyblokowany i nie wiesz, jak sobie tutaj poradzić, jak spełnić te pragnienia, te życiowe cele, prawda, i marzenia. Tutaj wydaje mi się, że będzie podpowiedź dla Ciebie od magicznych syren. Zobaczymy sobie, co na przyszłości, co obecnie, co w niedalekiej przyszłości, to co idzie z otoczenia, jak będziesz szedł przez ten miesiąc, co w Twoich myślach i po jednej karcie tarota na dane przesłanie od magicznych syren. Także może to, co usłyszysz, kilka zdań tutaj wyłapiesz coś dla siebie z tego czytania, da Ci do myślenia, aby może właśnie ominąć tą złą energię, pójść dobrą drogą. Tutaj właśnie karty mogą Tobie podpowiedzieć, ale zobaczmy zatem, co dla zodiakalnego lwa. Pamiętajmy, że to tutaj czytanie jest ogólne, dotyczące Twoich relacji partnerskich, związków, małżeństwa, a także sfery zawodowej. Popatrzmy zatem, co tutaj magiczne syreny chcą Ci przesłać, jaką energię na czas kwietnia 2022 roku. Popatrzmy.
Zodiakalne lwy. Co w Twojej przeszłości było? Co obecnie? Co w niedalekiej przyszłości? Z czym się musisz zmagać? Jak będziesz szła przez najbliższy ten miesiąc, właśnie kwiecień? Co masz w głowie, co będzie zaprzątać Twoje myśli, tamte zakamarki, jak będziesz odczuwać tą energię, jak będziesz się czuć, to co idzie z otoczenia, na co nie będziesz mieć wpływu, jak będą Cię postrzegać bliscy, Twoje nadzieje, obawy i jak będziesz kończyć ten miesiąc, kwiecień, wchodząc w kolejny. Tło czytania, poranne afirmacje. Wypowiadaj pozytywne afirmacje każdego poranka, aby otworzyć bramy manifestacji. Przede wszystkim pozytywne myślenie jak <clears throat> najbardziej, zresztą jak dla każdego chyba z nas w tym trudnym czasie. Ale popatrzmy, jakie tutaj macie właśnie karty, jak tutaj magiczne syreny chcą Wam przekazać. Alchemia. Wydaje mi się, że masz teraz dotyk Midasa i każde przedsięwzięcie, które rozpoczniesz, zamieni się w złoto. No ale właśnie, może tutaj poprzez te poranne afirmacje. To, co było na przeszłości, a co jeszcze może mieć wpływ tutaj na pewne Twoje wydarzenia w kwietniu. Ktoś chce Ci pomóc, pomyśl, kto to może być i zainicjuj kontakt. To, co w głowie masz, w myślach. Miej odważne marzenia, odrzuć niskie myśli na swój temat, zobacz siebie odnoszącego sukces. Zdecydowanie chcesz tutaj wejść na wyższy poziom, czy to rozwoju osobistego, czy duchowego, ale jednak nie wierzysz w to, że boska magia istnieje, że otacza Cię teraz nadzwyczajna, magiczna energia i że możesz spodziewać się cudów, co by się nie działo w tym czasie, to po prostu będziesz pod ochroną i dasz sobie <clears throat> radę. Ale kochani, jeżeli pojawia się ta karta w rozkładzie boska magia i jakie karty, to co jest do przebrnięcia, prawda, żeby otworzył się ten portal, przez który może przejść, prawda, ta energia, aby spodziewać się tych cudów, to kolejne karty niosą już taki konkretny przekaz, no, głównego tematu, prawda, <clears throat> co może się dziać w tym czasie. Kochani, ojcowskie uzdrowienie. Odnoszę takie wrażenie, że co po niektóre zodiakalne lwy potrzebują uzdrowić sytuację albo ze swoim ojcem, albo z kimś, kto był związany właśnie z Twoim ojcem. Twoja osobista moc wzrośnie, gdy oddasz niebu wszelkie sprawy związane z Twoim ojcem. Może powstał jakiś konflikt, jest jakaś blokada, jest jakieś niezadowolenie, gdzie po prostu no, trzeba pewne sprawy odpuścić, aby móc doświadczyć tej boskiej magii, aby mogło zadziać się w Twoim życiu pozytywne rzeczy, żeby mógł spokój do Ciebie przyjść, abyś miała ochronę, to wydaje mi się, że jednak trzeba tutaj coś odpuścić. Pomocna osoba, to co na przyszłości jest, co jeszcze może mieć wpływ. Ktoś chce Ci pomóc, pomyśl, kto to może być i zainicjuj kontakt. Może tutaj właśnie będziemy dopytywać kartami Tarota i zobaczymy, jak tutaj na każdą z tych kart, jaki tutaj główny <clears throat> problem pokaże się, prawda? Tarot określi tutaj tą energię, czego tutaj <clears throat> bardziej to dotyczy. Być może właśnie coś chodzi tutaj o uzdrowienie, o odpuszczenie, puszczenie wolno, prawda, pewnej energii, pewnego żalu, jakiegoś bólu, nie trzymać może pewnej urazy. Tu trzeba zdecydowanie coś uzdrowić po linii męskiej w tym czasie. To, co masz właśnie w głowie, czyli miej te odważne marzenia, to tutaj myśl o sobie pozytywnie, w jak najlepszych tutaj kolorach przedstawiaj siebie, prawda? Miej te plany dalekosiężne, ale na przyszłość osiągniesz spokój. Tutaj podaruj sobie czas relaksu, wyciszenia i ciesz się swym odosobnieniem, rozpieszczając się tak potrzebną troską o samego siebie. Może potrzebny Ci będzie czy krótkotrwały wyjazd do spa, czy sam sobie w domu urządź coś takiego. Porozpieszczaj się. Być może ten czas kwietnia będzie tutaj właśnie na zorganizowanie sobie takiej przestrzeni, prawda, dla siebie, takiej oazy spokoju. Ale tak jak będziesz odczuwał tutaj, odczuwała tą energię, to wydaje mi się, że Nie będziesz się musiała martwić, gdyż jesteś pod ochroną. Ty, twoi bliscy, twój dobytek jesteście bezpieczni i chronieni przez niebo. Kochani, to co idzie z zewnątrz, ta obecna sytuacja, wszyscy się martwimy o siebie, o swoich bliskich, o swój dobytek, ale tutaj pamiętaj, jesteś chroniony, jesteś chroniona przez niebo, masz tą opiekę z góry, nie masz się więc o co martwić. Tu być może pamiętajmy, że to czytanie dotyczy właśnie relacji partnerskich, rodzinnych, związków, małżeństwa, a także sfery zawodowej. To, co idzie z otoczenia, na co nie masz wpływu, tak jak cię postrzegają inni, do startu gotowy, ruszaj. Teraz jest doskonały czas na skok i złapanie pragnienia twojego serca. Alchemia, to, co jest najważniejsze dla Ciebie. Masz teraz dotyk Midasa. Każde Twoje przedsięwzięcie, które rozpoczniesz, zamieni się w złoto. Być może jakiś plan, jakiś projekt, może jakaś właśnie pomocna osoba, która też da Ci wskazówki. Może tutaj Ty będziesz szukała takiego kontaktu. Tu zdecydowanie masz podjąć pewne działania i nie obawiać się, że coś się nie uda, że coś nie wyjdzie w danym temacie z kimś czy z czymś. Tu będziesz musiał ruszyć do startu. Tutaj otoczenie będzie Ci sprzyjało zdecydowanie. Twoje obawy, nadzieje, synchroniczność, odpowiedź na Twoje modlitwy i pytania przychodzi poprzez synchroniczne wydarzenia. Zwracaj na nie uwagę, aby zwiększyć ich przepływ. No właśnie, być może będziesz odczuwał taką energię, że wchodzisz, właśnie jesteś na równi z pewnymi wydarzeniami, że odczuwasz to samo, to może co usłyszysz, pewne przekazy, prawda? Czyli zadzieją się w tym czasie takie zbiegi okoliczności mogą być, że będziesz wręcz zdziwiony, że jest taka synchroniczność wydarzeń, prawda, zbiegów okoliczności. No i tutaj musisz zwrócić uwagę, bo aby zwiększyć właśnie przepływ, prawda, to tutaj Być może zadawałaś sobie pytania na wiele tematów, prawda, na temat Twojej relacji, związków, partnerstwa czy pracy zawodowej, to tutaj być może usłyszysz pewne odpowiedzi, pewne podpowiedzi. Tu musisz wyłapywać właśnie te pewne słowa, czy pewne rozmowy, które będą do Ciebie przychodzić z otoczenia. Ale kochani, poranne afirmacje, wypowiadaj pozytywne afirmacje każdego poranka, aby otworzyć bramy manifestacji. Tutaj trzeba będzie też sobie coś wybaczyć, odrzucić stare poczucie winy i pamiętaj, że jesteś idealnym dzieckiem Boga. Właśnie tutaj poprzez to ojcowskie uzdrowienie, może tu jest ta blokada, że coś Ci nie idzie, jakieś blokady właśnie w przeszłości. Trzeba zdecydowanie tutaj uzdrowić tą relację z Twoim ojcem, ale pamiętajmy, że to nie każdy będzie miał taką samą sytuację, bo to jest niemożliwe, ponieważ jest to czytanie ogólne, ale to, co usłyszysz, może jedno, dwa, trzy zdania dadzą Ci tutaj do myślenia. Otwórz się na przyjęcie boskiej magii poprzez uzdrowienie, osiągniesz spokój, wycisz się, a później czas ruszyć naprzód. To czas, by pozwolić odejść temu, co stare i niepotrzebne, aby mogło nadejść nowe. No właśnie, tak jak powiedziałam, poprzez uzdrowienie, uspokojenie, poprzez ochronę, mając odważne marzenia, prawda, odrzucić tutaj, nie być w niskich energiach, mieć o sobie właśnie to mniemanie, że jestem dobra, że jestem dobry, że sobie poradzę we wszystkim. Zresztą wy, zodiakalne lwy, jesteście takim znakiem, że radzicie sobie doskonale, wychodzicie tutaj z każdej opresji, powiedziałabym. Także do startu gotowy, ruszaj, bo rzeczywiście no, możesz spodziewać się w tym czasie cudów. Ale zobaczmy jeszcze po jednej karcie tarota. Ta alchemia tutaj, masz teraz dotyk Midasa. O co tutaj chodzi? Każde przedsięwzięcie, które rozpoczniesz, zamieni się w złoto. Czy to chodzi bardziej tutaj o Twoją sferę zawodową, czy o jakieś tu relacje z innymi, czy coś w sprawach rodzinnych. Popatrzmy. Kochani, tutaj wydaje mi się, że Wy się bardzo zamartwiacie o coś. Nie, tutaj jesteście w energii ubytków, straty, biedy. No być może, tak jak powiedziałam, to co dzieje się wkoło, niekorzystne, tragiczne sytuacje, każdy się zamartwia, prawda?
Ale tutaj, aby nie być w tych niskich energiach, aby otworzył się ten portal, prawda, na tą boską magię, żeby przyjąć to, to jednak trzeba pozbyć się tego stresu, nie być w tych niskich energiach, mieć odważne marzenia, prawda? I przede wszystkim zachować spokój, bo jeżeli będziemy przyciągać taką energię, to niestety będziemy w takiej energii się obracać. Zobaczmy, ta pomocna osoba, to co na przyszłości jest, a to co jeszcze może mieć wpływ na Twoje wydarzenia. Paź denarów. Kochani, może tu chodzi o energię kogoś młodego, to jest energia dzieci, to jest przyjaciel pod postacią właśnie tego pazia denarów. Może tutaj chodzi o wyjaśnienie sobie jakichś zadawnionych ran, które właśnie tutaj poprzez to ojcowskie uzdrowienie, prawda, tak jak powiedziałam, też osoby związane z tutaj z Twoim ojcem, ktoś, kto był blisko związany. Nie wiem, czego to może dotyczyć. Może tutaj też chodzi o pewne szkolenia, zdobywanie wiedzy tutaj, bo ta alchemia też o tym mówi, że masz teraz dotyk Midasa i każde przedsięwzięcie, które rozpoczniesz, zamieni się w złoto. Tu może będzie właśnie pomocna osoba pod postacią kogoś takiego, tego pazia denarów. Ale zobaczmy, ta boska magia, co ona niesie. Co ona niesie ze sobą. Kochani, no zwycięstwo, to będzie naprawdę radość, dobre wiadomości, no zwycięstwo, może też jakaś i oferta wyjazdu, może tutaj, aby uzyskać ten spokój, zregenerować swoje siły, może gdzieś wyjechać, prawda? Gdzieś coś zaczerpnąć tego spokoju, ale idźmy dalej i zobaczmy, jak tutaj ten spokój, co na przyszłość. No właśnie, kochani, dziesiątka buław. Może tutaj trzeba coś zrzucić z siebie. Ten ciężar tych obowiązków, tego nadmiaru, który Was tak przytłacza, prawda? To, co zabiera Wam ten spokój. Tutaj zdecydowanie trzeba będzie się może podzielić właśnie pewnymi obowiązkami, Pomocna osoba, ktoś taki, tak jak mówię, tutaj to jest też w piątce denarów, to jest niedocenianie, to jest wsparcie od przyjaciela, którego się nie docenia, prawda, czyli może też taka pomoc przyjść. Zobaczmy zatem to ojcowskie uzdrowienie, o co tutaj chodzi, jak tarot się wypowie. Karta głupca. Może chodzić tu też o dzieci, może jakieś nierozsądne działania, może jakieś głupie decyzje, które wcześniej były przez Was podejmowane i tutaj zdecydowanie trzeba uzdrowić jakieś sytuacje, bo były może podejmowane w sposób jakiś, no powiedziałabym, nierozsądny, ale nie traćcie tutaj nadziei, miejcie wiarę w siebie, w sens życia, bo jednak miej odważne te marzenia. Tutaj to, co masz w głowie, prawda? Odrzuć niskie myśli na swój temat, zobacz siebie odnoszącego sukces. Może tobie ktoś coś zarzuca, prawda? Że jesteś niewystarczająco dobry, dobra, prawda? I tutaj no, czujesz właśnie pewne przeciążenie, ten stres, lęk, prawda? Te twoje ubytki energetyczne. Ale zobaczmy jeszcze mniej odważne marzenia, to co w głowie, tam w tej twojej przestrzeni mentalnej, o co tutaj chodzi. Kochani, karta świata, czyli naprawdę znalezienie takiego swojego miejsca we wszechświecie, ale to jest też karta kontaktów zagranicznych, to jest takie dopełnienie, zamknięcie pewnego etapu i wejście w kolejny. To jest też taka dojrzałość, to jest naprawdę, powiedziałabym, odnalezienie poprzez swoją dojrzałość, przejście przez wszystkie trudy, od karty głupca, prawda, kończąc na karcie świat, poprzez wszystkie trudności, które powodowały te ubytki w piątce denarów, te stresy, to wszystko. Także wydaje mi się, że no zasługujesz, aby przyjąć od świata co najlepsze, czyli ta boska magia, otworzyć się, prawda? Ale to jest tak, jak powiedziałam, to są też wyjazdy zagraniczne, kontakty zagraniczne. Może myślisz o jakiejś podróży zagranicznej, tak jak tutaj w tej karcie, prawda? Coś planujesz, coś Chcesz osiągnąć spokój, prawda? Bo czujesz jakieś przeciążenie, coś dla ciebie jest ciężarem i chcesz uzyskać spokój, oderwać się od tego, co jest teraz niekorzystne. Ale zobaczmy, ta ochrona. Ty i twoi bliscy, twój dobytek jesteście bezpieczni i chronieni przez niebo. Zobaczmy tutaj, jak tarot się wypowie te twoje obawy. Dziewiątka denarów. Odnoszę takie wrażenie, że to, co zgromadziłaś, to, co zgromadziłeś do tej pory, to ten twój dobytek, czyli nie masz się o co martwić, to jest bezpieczeństwo materialne, to są zyski. To jest też umiejętność wyznaczania celów, spełnienie marzeń, czyli nie ma tutaj powodu do zamartwiania się. Naprawdę boska magia wychodzi ci naprzeciw, dasz sobie radę. Ale to jest też karta singli, kochani. Jeżeli myślicie o zakończeniu czy danej relacji, czy może bo jesteście przeciążeni, nie dajecie już rady, chcecie mieć ten spokój, to jak najbardziej może czas zakończyć, aby po prostu tutaj ruszyć z czymś nowym, prawda, aby złapać swoje tutaj te pragnienia swojego serca. Ale zobaczmy właśnie, co tutaj, to co z otoczenia, do startu gotowy, ruszaj. No właśnie, jeżeli będziecie tkwić w takiej energii, użalając się nad sobą, strata, rozstanie, odejście, jakieś łzy, to tutaj no niestety, ale magiczne syreny pokazują, że nie tkwić w energii straty, szkód, prawda? Tu zdecydowanie trzeba uzdrowić. Wiadomo, że i przez taką energię trzeba przejść, ale nie tkwić długo i nie użalać się. Z tyłu są jeszcze dwa kielichy stojące, z których zapewne żywa woda dająca nadzieję, niosąca te dobre emocje nie wylała się, prawda? Być może złe emocje już się wylały, ale nie rozpaczajmy, nie trzymajmy się kurczowo złych emocji, tylko patrzmy poprzez pryzmat tych dobrych emocji. Ta synchroniczność, lęki, nadzieje wasze, zobaczmy.
Karta śmierci. Kochani, trzeba zdecydowanie coś zakończyć. Nie ma co już wlec na plecach trupa coś, co nie żyje, coś, co Was blokuje. Tutaj jest pewne jakieś zakończenie. Czas odejścia, powiedziałabym, wyrównania terenu i stworzenia tutaj gruntu do nowego. Nie płakać, nie płakać nad rozlanym mlekiem. Coś zapewne wydarzyło się wcześniej w Waszym życiu, coś, co spowodowało tutaj problemy, prawda, no pewien ból i ten stres, to obciążenie, gdzie teraz potrzebujecie tego spokoju. Nie płakać, nie płakać, zakończyć niekorzystne sytuacje. Niestety, aby mogło przyjść nowe, stare musi odejść. Czas ruszyć naprzód. Czego to może dotyczyć? Piątka mieczy. <clears throat> Kochani, o, zwycięża ten, kto nie śpi, ten, kto po prostu patrzy, co się dzieje w koło, prawda? Być może będą jeszcze wydarzać się w tym czasie w waszym życiu jakieś, powiedziałabym, sytuacje, które ktoś będzie wykorzystywał, ale wy będziecie o tym wiedzieć. Będą zdecydowanie, będą kłamstwa, będą oszustwa, ale będziecie wiedzieli, od kogo idą te oszustwa, kto powoduje takie, a nie inne sytuacje, ale odnoszę wrażenie, że zakończycie zdecydowanie to, co Wam nie służy. Może coś być anulowane na ten czas, coś może tutaj też być pewną przeszkodą, ale zdecydowanie odejdziecie. Ósemka kielichów, tło czytania pokazuje oczyszczenie emocjonalne. To jest uwolnienie się, prawda, czy to z toksycznego związku, to jest poszukiwanie wolności, to jest też poszukiwanie nowego miejsca dla siebie. To jest ostateczne uwolnienie się od przeszłości. Tutaj odchodzimy być może z ciężkim sercem, tak jak tutaj właśnie ciężko, prawda, no jest ten jakiś żal, prawda, tutaj piątka kielichów, tutaj Ósemka kielichów, ale tu już wchodzimy na wyższy poziom i jesteśmy gotowi. Tu już podejmujemy decyzję, oczyszczamy się ze złych emocji. Może to jest tak, jak powiedziałam, może tu chodzić o nową pracę, o pożegnanie się z czymś starym, o wasz tutaj rozwój osobisty, prawda, wejście na wyższy poziom. Tu będziecie się chcieli jeszcze czegoś trzymać, ale tutaj jakaś przyjdzie pomocna osoba, może Wam coś tutaj podpowie, coś wskaże, coś zostanie odpuszczone, uzdrowione, kochani. No i tutaj będzie dobra, dobra współpraca, <laughs> dobre układanie się, czas partnerstwa dobrego, ale niestety nie trzymać się kurczowo tego, co Wam nie służy, coś, co zabiera Wam energię, bo jesteście teraz w tak dobrej energii, że musicie przyjąć tą boską magię. Spodziewaj się cudów, ale uwierz w siebie. Miej odważne marzenia. Tutaj jesteś chroniony i tutaj Ci karty doskonale podpowiadają, jak zadziałać w tym czasie, aby ustawić się naprawdę w dobrej dla siebie energii w kwietniu 2022 roku. Ale tak jak powiedziałam, pamiętajmy, jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. To musisz sobie tutaj dopasować, czy te kilka zdań, to co usłyszysz, może będzie akurat pasowało z Twoją, może już dziejącą się sytuacją, wydarzeniami w tym czasie obecnym. Także kochani, to tyle. Proszę Was o komentarze, o łapki w górę, o subskrypcję, o niepomijanie reklam. Będę Wam za to bardzo, bardzo wdzięczna. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie, cieplutko dziękuję za wysłuchanie. Trzymajcie się, dbajcie o siebie i do kolejnego usłyszenia.